Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, poczekamy jeszcze sekundę, bo udało mi się połączyć troszkę wcześniej. O, witaj Radziu. Fajnie, że jesteś. Akurat tak się złożyło, że dzisiaj mogę kontynuować temat cech probierczych. Rano pokazywałem Wam dość rzadko spotykane, przynajmniej na polskim rynku, cechy probiercze z okresu Z S R R. Mimo że tej biżuterii jest bardzo dużo, to ona jednak, ta, ta wczesna, było jej niewiele i być może jeszcze ten handel taki transgraniczny w obrębie Układu Warszawskiego nie działał tak dobrze jak, jak potem. A teraz słuchajcie, mam zegarek. Pokażę Wam kawałek zegarka. Może pokażę Wam to z drugiej strony, będzie, będzie lepiej widać. Popatrzcie, aha, nic nie widać. Co się dzieje z tą kamerą? Dlaczego kamera nie chce ostrzyć? To jest Omega. Omega taka wykonana w stylu Art Deco. Ona jest sprawna, jak widać. Była zacięta. Musiało, nie wiem, albo smar stężał, albo w każdym razie jak ją lekko pobudziłem balans do pracy, to już działa dość, dość długo. No i to wszystko jest, ten mechanizm jest zamknięty w takiej oto kopercie. W kopercie Art Deco z paskiem. A pasek to jest tak całkowicie uniwersalny. Tutaj nie ma chyba mowy o żadnym Art Deco. Jest to wszystko ocechowane bardzo ciekawie. Oddzielnie jest cechowana bransoleta, oddzielnie jest cechowany zegarek. Zegarek ma swoje cechy probiercze tutaj wewnątrz. I chciałem Wam je pokazać, bo, no bo też tu można wyczytać dużo ciekawych rzeczy z tych, z tych znaków. Zegarki z reguły mają to do siebie, że mają na sobie gigantyczną ilość znaków. To znaczy, gdziekolwiek ten zegarek nie pojechał, to zawsze tam go cechowano. No, nie wiem po co, czy to mają być na zasadzie pamiątki z podróży, czy, czy o co to chodziło, ale, ale tak to właśnie jakoś funkcjonowało. Czasami na zegarkach potrafi być kilkanaście cech probierczych. Akurat to nie w tym przypadku, ale tutaj jest ich kilka, a do tego jedna z nich jest szczególnie zastanawiająca. Nie wiem, dlaczego w ogóle się znalazła. Poza tym jest cecha probiercza, polska cecha probiercza, którą ja chyba też widzę, nie wiem, drugi raz w życiu, może trzeci. Oczywiście oprócz, oprócz fotografii, no, oprócz, oczywiście tak na żywo w tym, co, co ktoś mi przyniósł po to, żebym, żebym mógł wam pokazać.
No i zobaczmy sobie, zobaczmy sobie obraz spod mikroskopu. Najpierw może pokażę Wam ten zegarek, może będzie, jak widzicie, jest napisane Omega na tarczy. Dość, dość słaby, dość słaba jakość tej tarczy, no ale to tak już często jest. Tarcza nadaje się właściwie do regeneracji. Indeks jeszcze w miarę, ale tutaj, tu gdzie był klej, którym przyklejono kryształ do obudowy, zresztą też najprawdopodobniej kryształ, tak tutaj możecie zobaczyć, on najprawdopodobniej jest nieoryginalny, dlatego że ktoś go tutaj strasznie, tego nie będzie widać, jego tu ktoś strasznie szlifował, żeby on pasował do, do tej koperty, dlatego, a do tego go podkleił. No i ten klej, coś musiało być w tym kleju, co zaczęło reagować z miedzią, z której wykonana jest tarcza. No i popatrzcie, co się stało. Taki czarny tlenek miedzi, glutowaty. No nie wygląda to pięknie. Zasadniczo naprawa tego nie ma sensu, dlatego że, dlatego że to jest zegarek, którego wartość wyznacza wartość złomu złota, więc tu jakiejkolwiek naprawy właściwie nie wchodzą w grę, ewentualnie jakieś odświeżenie. Tutaj macie balans, jak widzicie, sobie to pracuje. Widać kamienie, czy widać jeden kamień, nawet nie, dwa, bo tutaj jeszcze jest drugi, popatrzcie. To, co na dole się porusza, to jest wychwyt. Spróbujmy sobie go zobaczyć. Złapiemy to. No nie, nie złapiemy tego. Zresztą w ten sposób nie zobaczymy. Zresztą jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają zegarki w, po rozebraniu, no to, to są specjalne kanały, na których zegarmistrze pokazują, jak rozbierają zegarki. Ja nie mam narzędzi, nie mam, nie mam takich umiejętności, nie jestem zegarmistrzem, więc mogę tylko jedynie pokazać Wam mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mamy kolejne kamienie, napis Omega Watch and Company, tak, z Swiss. Oczywiście Swiss Made, też tu gdzieś było napisane, widziałem. Tutaj kolejne numery, mechanizm naciągu. No i to właściwie koronka, to właściwie tyle, co widać. Tutaj jest jeszcze jakieś koło zębate, no i to wszystko I to wszystko. Bardzo mały zegarek. Słuchajcie, w dawnych czasach robienie takich małych zegarków to była, to był szczyt techniki. To było coś niesamowitego. I im mniejsze są te mechanizmy, tym one są droższe i drożej wyceniane przez rynek, dlatego że to po prostu jest trudno, trudno wykonać. W tym momencie tak jakby technologia idzie w inną stronę, czyli nie zmniejszanie mechanizmu, jeżeli chodzi o jego średnicę, tylko zmniejszanie mechanizmu, jeżeli chodzi o jego grubość. W tym momencie są już mechanizmy produkowane poniżej dwóch milimetrów. No jest to imponujące, jeżeli chodzi o, o, o tego rodzaju, o tego rodzaju komplikacje. No ale przejdźmy sobie do, do cech probierczych, słuchajcie, bo to nas bardziej interesuje niż, niż samo zegarmistrzostwo w tym kontekście. No i zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Mamy jakiś taki znak korona w kole. Mamy cechę probierczą tutaj, bardzo słabo. Nie wiem, czy w ogóle wy ją widzicie. Ja będę starał się później wam, spróbuję tutaj coś zrobić ze światłem. Ciekawe, czy widać. Tutaj jest cyfra trzy w tym miejscu. I to oznacza próbę trzecią. To jest polska cecha probiercza. Tak mówię, zegarkowa. Ta zegarkowa cecha probiercza jest bardzo rzadka. Będę o niej mówił za chwilę. Tu mamy bardzo wyraźny znak producenta Omega. Tu jest napisane Swiss Made. Oczywiście musiało być. Nie ma możliwości, żeby, żeby nie było. Dalej zjeżdżamy sobie w dół i co mamy? Tu mamy takie znaki właściwie uniwersalne. To nie jest cecha probiercza, to jest deklaracja producenta. Deklaracja producenta, która mówi, że koperta jest wykonana ze złota próby pięćdziesiąt sześć złotników, pięćset osiemdziesiąt pięć miligramów na gram albo czternaście karatów. czternaście karatów oznacza, że w stopie, w jakiej ilości stopu? W czternastu karatach stop, nie, w dwudziestu czterech karatach stopu, w stopie o masie dwadzieścia cztery karaty znajduje się czternaście, znajduje się złota o masie czternaście karatów. To, to mówi ta cecha. Teraz popatrzcie, mamy tutaj dwie cechy. Tu mamy cechę, to jest szwajcarska cecha Wiewiórka. I tutaj mamy taki zarys cechy, również szwajcarskiej, też wiewiórka i z literką G. G to znaczy, że to jest probiernia w Genewie. Zasadniczo na zegarkach w większości jest właśnie ta, ta cecha. Czasami tu jest jeszcze C, tylko C to jest, no nie powiem wam w tej chwili, jaka to jest probiernia. Po francusku wypowiadana nazwa miasta. Niestety ja z tym francuskim to tak trochę nie bardzo. Z ciekawych rzeczy, tu oczywiście jest numer koperty, spróbujemy go w całości pokazać. No, chyba się nie uda, nie, nie trafię seryjnego, tak żeby go całościowo pokazać, ale to jest numer, numer seryjny koperty. Jak widać, no, dość niechlujnie naniesiony. No i jest jeszcze tu jeden ciekawy, ciekawy znak, ciekawe oznaczenie. Nie wiem, czy to w ogóle widać. To jest tutaj wydrapane coś. To jest, słuchajcie, sposób, w jaki w tej chwili będzie widać lepiej, W N i tam mamy jakieś dalej jakieś wydrapane. Spróbuję jeszcze raz, tu palcem zasłaniam oświetlenie, dlatego, dlatego brakuje mi znowu rąk. Tu macie te litery. To jest sposób, w jaki zegarmistrze niszczą koperty zegarków. On tutaj zaznacza, zaznaczył sobie, co robił przy tym zegarku, co było robione. No to jest, to jest karygodne. W przypadku zegarków kolekcjonerskich zegarek z takimi napisami traci, traci wartość automatycznie. No ale, no ale cóż, to jest taki, taki zwyczaj, który, który trudno jest wyplenić wśród zegarmistrzów. Słuchajcie, no i teraz, i teraz tak, po kolei, jakie, jakie cechy były pierwsze, a jakie zostały, były nanoszone później. Oczywiście ta deklaracja jest deklaracją, która została naniesiona jako pierwsza przez producenta. Wygląda na to, że po wyprodukowaniu zegarka w Szwajcarii naniesiono jedną cechę lub dwie te cechy, przy czym nie mam pojęcia, dlaczego są dwie. Ta wiewiórka, duża wiewiórka, jest przystosowana do używania na wyrobach dużych. Natomiast wiewiórka mała w takiej, w takiej ramce częściowo, takiej w kształcie fasolki powiedzmy, jest to znak probierczy dla wyrobów małych. Zasadniczo one dwa nie powinny się tutaj znaleźć, więc nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Na innych zegarkach też to często spotykam, że są te dwa znaki i nie wiem, dlaczego one, one się pojawiają dwa koło siebie. Z reguły jest tak, że na jednym wyrobie powinien być jeden znak probierczy z jednej probierni, natomiast tutaj z jakiegoś powodu są dwa znaki i to dwie cechy główne, tylko tak jakby dla wyrobów małych i dla wyrobów dużych. Generalnie na zegarku, na tej, na tej pokrywie zegarka jest, na tym deklu jest tyle miejsca, że można użyć znak duży, w związku z tym probierz powinien pozostać przy tym. W żadnej dokumentacji, którą ja mam, którą ja czytałem odnośnie probiernictwa szwajcarskiego, nie mam informacji, co mogłoby oznaczać, że te dwie cechy są razem na wyrobie. Być może ma to jakieś specjalne ukryte znaczenie, tego nie wiem. Jeżeli kiedyś do, dojdę do tego, no to Wam oczywiście o tym powiem. A póki co jest to raczej jakieś kuriozum. Patrzmy sobie, aha, i teraz tak, jeszcze nie powiedziałem, te cechy obydwie, no zaraz, zaraz, bo odjechało mi to z pola widzenia, tu jest dość małe pole widzenia, trudno jest to z powrotem znaleźć. To jest cecha, która, ta, te obydwie cechy to są cechy, które były używane od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego do roku, roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Więc to nam generalnie w jakiś sposób datuje ten zegarek. Kolejną cechą, która tu się pojawiła, zapewne była ta cecha. To jest cecha niemiecka. To nie jest korona w kole, tylko to jest to korona na tle tarczy słonecznej. To cechowanie w Niemczech, ono zostało wprowadzone, to prawo probiercze, które wymaga używania takich cech, zostało wprowadzone w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku i zasadniczo jest używane do dzisiaj. I tam właściwie są dwa znaki probiercze. Jest korona na tle słońca, i co, która oznacza, ta cecha oznacza, że to jest złoto, próby co najmniej pięć osiem pięć. Jeżeli jest dodatkowe oznaczenie, czyli oznaczenie trzy trzy trzy, no to znaczy, że to jest, że to jest złoto próby trzysta trzydzieści trzy. Jest to też dopuszczalne. Zasadniczo tam nie ma, nie ma innych prób w Niemczech, jeżeli chodzi o te urzędowe. Zresztą tam nie ma w ogóle obowiązku probierczego, więc, więc te cechy właściwie są nieużywane. Nie spotyka się ich jedynie właśnie na starszych wyrobach. Można znaleźć, szczególnie właśnie na zegarkach, tam gdzie producenci specjalnie dbali, bo uważali, że prestiż tego obiektu jest podnoszony przez to, że on jest ocechowany urzędowo i, i, i że został zapłacona ta, została zapłacona ta opłata probiercza, no i, i tak dalej. No i drugą cechą dla srebra jest cecha um, korona obok księżyca, także księżyc częściowo obejmuje tą koronę i to jest korona I to jest cecha dla srebra. Srebro odnosi się do księżyca, dokładniej do, do Diany, której właśnie atrybutem miał być ten srebrny diadem. Natomiast no, słońce jest bezpośrednio związane ze złotem i, i, i z Bogiem, z Bogiem, z Bogiem Słońca. Zresztą generalnie wierzono w to w dawnych czasach, w czasach, w których tworzono mitologię, że złoto jest, jest to boskie ciało. Jest to boskie ciało, które tam zostało rozerwane w wyniku walki Boga Słońce z Bogiem Setem i, i Bóg Słońce właśnie jak odnosi rany, no to fragmenty jego ciała gdzieś tam spadają na ziemię i to, to właśnie jest, jest to złoto, te samorodki złota, które można, można znaleźć. No i to jest ta cecha, to jest, tak jak mówiłem wam, cecha stosowana od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Niemczech. No i jest jeszcze kolejna cecha, cecha polska. Zobaczmy sobie, czy w ogóle będziemy w stanie ją jakoś wam pokazać. Chyba w tej chwili ją w miarę dobrze widać. Nie wiem, jak to, jak to u was wygląda. To jest ten obszar. Ona tak wygląda troszeczkę jak łopata. I na dole tej łopaty, znaczy tu na tym przewężeniu jest napisana, jest cyferka trzy. No i tutaj jest głowa rycerza w prawo z kropką. Z kropką na, na hełmie. Ja może spróbuję coś tutaj zrobić z tym oświetleniem jeszcze, może będzie lepiej widać. Nie wiem, czy w tej chwili nie widać lepiej. I może powiększmy to. Nie wiem, czy w tej chwili nie widać tego lepiej. Wydaje mi się, że widać cyfrę trzy. Spróbuję to obrócić tak, żeby ta cecha była w takiej formie, w jakiej jest prezentowana na, w publikacjach Urzędu Probierczego. Bo oczywiście... Aha, to już teraz to już załatwiłem. Cały pokaz. E, zaraz momencik, spróbuję tutaj się jakoś z tym... No i co, widać teraz cokolwiek? Trochę widać. No to jeszcze raz, tutaj mamy, tutaj mamy tą cechę, głowa rycerza w tą stronę, to jest, to jest hełm rycerza, gdyby ktoś nie widział, tu jest, są jego rysy twarzy i szyja, no a tutaj jest cyferka, cyferka trzy. To jest cecha stosowana w Polsce, to jest ten pierwszy zestaw cech probierczych, jaki został wprowadzony do probiernictwa. One obowiązywały od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego. I to są cechy, to jest cecha probiercza tak zwana zegarkowa. Ona występowała tylko w dwóch odmianach z cyfrą trzy dla próby pięćset osiemdziesiąt trzy i Z cyfrą dwa dla próby siedemset pięćdziesiąt. Dość jest to, jest to ciekawy zestaw cech probierczych. Widać troszeczkę, w jaki sposób ten obiekt podróżował, ten zegarek podróżował, czyli najpierw został wyprodukowany w Szwajcarii, następnie został sprzedany na rynku niemieckim, a później został znowu cechowany w Polsce i był sprzedany tutaj na rynku polskim. Słuchajcie, na tej bransolecie jeszcze są dwie cechy probiercze. Już Wam postaram się je pokazać. Aha, ale nie do góry nogami. L W to jest zapewne cecha producenta tej bransolety. Spróbuję jeszcze troszeczkę wyostrzyć. To nie w tą stronę się ostrzy, ostrzy się w tą stronę. To jest cecha, widać, że bransoleta jest wtórna, dlatego że to jest cecha probiercza, która była w Polsce używana w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. No i tutaj mamy literkę W. Tutaj widać literkę W, wskazuje to na Okręgowy Urząd Probierczy, znaczy Urząd Probierczy w Warszawie, tak, bo to wtedy przed wojną też to inaczej było wyglądało, wyglądały, były cztery urzędy probiercze, był warszawski, w Warszawie, w Krakowie, w Lwowie i w Wilnie. Wilno ma literkę V, Lwów ma literkę L. One generalnie są dość poszukiwane przez kolekcjonerów, przynajmniej, przynajmniej były swego czasu, chociaż ostatnio ktoś mi się skarżył, że, że pomimo, że ma właśnie z rzadkiej probierni cechę, to nikt nie chce kupić tam jego wyrobu drogo. No cóż, tak to jest, że za cechę probierczą pewnie mało kto zapłaci jakoś, jakoś bardzo dużo, raczej jest to ciekawostka. No i tak jak widać, kto inny robił bransoletę. Bransoleta w tym zegarku jest, jest wtórna. Ten L W no to jest imiennik. Można by zwrócić się do urzędu probierczego z takim żądaniem wskazania, kto jest producentem tego obiektu, do kogo należał ten imiennik. Przy czym co do zasady, jeżeli to są rzeczy, im starsze rzeczy, tym mniej dokumentacji i po prostu urząd może od nas wziąć pieniądze, no bo tam trzeba opłacić, opłatę skarbową trzeba wnieść za, za takie, za takie czynności i może się okazać, że dostaniemy odpowiedź, że nie figuruje, że nie znaleziono w, w katalogach.
Po drugiej stronie bransolety znajduje się druga część takiej cechy bransoletkowej. Zaraz spróbujmy to gdzieś tutaj. A tutaj widać. Po dwóch stronach łańcuszka powinna być, powinny być cechy. Z jednej strony cecha podstawowa, z drugiej cecha dodatkowa. I to jest właśnie cecha dodatkowa. Ta cecha dodatkowa jeszcze pełni rolę cechy wagowej. Czyli oznacza to, że ta bransoleta w momencie, kiedy była cechowana, ważyła poniżej dziesięciu gramów. Gdyby tutaj było więcej takich cech, to każda z tych cech oznaczałaby, że to jest kolejne dziesięć gramów rozpoczęte, kolejne rozpoczęte dziesięć gramów masy złota właśnie w tej, w tej bransolecie. Wcześniej w tych latach, w tych pierwszych latach cechowania, czyli od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego, były specjalne cechy wagowe. To była cecha pięciokątna, głowa rycerza w pięciokącie i na hełmie była napisana masa, jaką reprezentuje ta cecha. I tych cech mogło być kilka, to znaczy na przykład jeżeli coś było ciężkie, no to miało na przykład cechę jedną, z której wynikało, że to jest dwadzieścia gram, następnie następną, że to jest pięć gram, potem następną, że to jest tam jeszcze dwa gramy i jeden. I łącznie to się dodawało, wszystko wychodziło, że mamy dwadzieścia osiem gramów. W momencie cechowania mamy masę tego obiektu właśnie taką. Później już po roku sześćdziesiątym trzecim zaprzestano takiego zwyczaju cechowania cechami wagowymi. Jako ciekawostkę Wam powiem, że we Francji używa się cały czas cech wagowych i cały czas można znaleźć nawet na nowych wyrobach właśnie takie cechy, cechy wagowe. Przy czym to dotyczy wyłącznie bransolet i ewentualnie naszyjników ciężkich. Natomiast w Polsce zasadniczo też dotyczyło to bransolet i dotyczyło to też takich lokacyjnych naszyjników, więc też to mniej więcej tak to wyglądało, tylko że w Polsce zarzucono ten zwyczaj, a we Francji on jest dalej kontynuowany do dnia dzisiejszego. No i słuchajcie, no to już wszystkie, wszystkie cechy, które ja tutaj znalazłem na tym wyrobie. Dość to, jak widzicie, jest, jest ciekawe. Dużo można powiedzieć o, o wyrobie, patrząc na to, co, co się na nim znalazło, szczególnie jeżeli to są stare wyroby, jeżeli to są wyroby dawne, wtedy no, wielokrotnie na nich odciskany jest jakiś taki historyczny ślad. Jest to o tyle fajnie, że, fajne, że można prześledzić, powiedzmy, jak ten obiekt rotował w Europie.
No i przynajmniej trochę jakąś tam proweniencję do niego dopisać. Chociaż wcale nie jest powiedziane, że ta proweniencja będzie powodować, że ten obiekt będzie się sprzedawał jakoś bardzo drogo, czy że on ma jakąś bardzo drogą, on, on ma jakąś bardzo wysoką cenę, albo jest wyjątkowo atrakcyjny kolekcjonersko. W większości przypadków niestety tak nie jest. Po prostu można opowiedzieć historię i nad tą historią trzeba się zadowolić. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, to możecie je zadać. Ja już przejdę do studio.